Witam Cię na kanale Beauty Business by Aleksandra Dworska. Dzielę się tutaj z Tobą wskazówkami, radami, moją praktyczną perspektywą, jak rozwijać e, miejsce beauty. Czy to jest salon kosmetyczny, czy fryzjerski, e, czy jesteś makijażystką, e, czy mniejszym obiektem bądź większym. Każdy tutaj znajdzie dla siebie radę, każda osoba, która się chce rozwijać. Rozwój jest nieunikniony ze zmianą, więc mam nadzieję, że wskazówki, którymi się z Tobą podzielę, będą zmianą, którą będziesz mogła wdrożyć u siebie w gabinecie. Pytanie, na które dzisiaj chcę odpowiedzieć, dlaczego jedne gabinety mają mnóstwo gości, a inne ledwo co zarabiają na czynsz? Odpowiedź jest tak naprawdę w dwóch punktach. Pierwsza rzecz to oczywiście jakość usługi, dokładność, wiedza, ale również marki, na których bazujemy w naszych gabinetach. Czy dbamy o to, aby nasz gość czuł się w pełni zaopiekowany i przeszedł z nami przez ten proces? Ludzie przeważnie przychodzą z problemami skórnymi albo z niedoskonałościami, które chcemy ukryć. Jakby otwierają się swoją prywatność i taką intymność przed nami. Pozwólmy im poczuć się dobrze i już czuć się dobrze. Możemy właśnie zapoczątkować to w tej opiece klienta, w tej obsłudze. Dlatego dbajmy o to, aby ten pierwszy krok, ta kompetencja, ta podstawa naszego biznesu była jak najbardziej rozwinięta. Nigdy nie zapomnę, gdy byłam bardzo ekskluzywnym spa i moja karta klienta trwała dosłownie pięć minut, a za to poszłam do mniejszego salonu, również bardzo ekskluzywnego, ale nie tak wypromowanego jak poprzednie miejsce i karta klienta trwała dobre piętnaście minut. Zostałam spytana o wszystko i mimo, że mm, pani kosmetolog nie była ekstrawertyczną osobą, bardziej introwertyczną, ja czułam się bardzo dobrze zaopiekowana i mm, słowa, jakie mm, ta kobieta używała, jakby cała opieka, którą mnie darzyła, dopytywała o rzeczy w bardzo prosty sposób, bo jeśli ja nie jestem kosmetologiem i nie znam się na składach, to wymienianie trudnych nazw nic mi nie powie, więc też zadbała o to, abym ja się czuła komfortowo i jest to miejsce, do którego z wielką chęcią wrócę. Karta klienta, pierwszy krok, który sprawia, że zaczynamy budować zaufanie i goście do nas wracają, więc już teraz zastanów się, jak ona u Ciebie wygląda. Drugi aspekt, który uważam, że w szczególności wpływa na nasze grafiki, to wszelkiego rodzaju stymulacja. Stymulacja, e, tak jak ja to mówię, tak jak ja odnoszę swoje działania do czterech filarów: P R, obsługę klienta, zespół oraz produkt. P R dzielę na P R zewnętrzny, czyli wszelkie działania w internecie, Facebooki, Instagramy, wszelkie social media, akcje, inicjatywy społeczne, w które się angażujemy, oraz P R wewnętrzny, wszystko to, co dzieje się po przekroczeniu progu, czyli wszystko to, co odnosi się do naszych pięciu zmysłów i wywołuje uśmiech, radość na naszej twarzy i my po prostu czujemy się dobrze, bo nie przychodzimy do takich miejsc tylko i wyłącznie w imię dobrego zabiegu, ale przychodzimy tam, gdzie mamy relacje, tam, gdzie zostało zbudowane zaufanie. I pytanie, czy Ty dbasz o to, aby Twoi goście czuli się u Ciebie dobrze. Odnoszę się tak mocno do emocji, bo to właśnie emocje coś z nami robią, emocje sprawiają, że my o tym miejscu pamiętamy i goście do nas wracają. Odnosząc się do stymulacji, co można robić? Oczywiście kręcić Instastory. Jak to mówię w swoim beauty booku, e-booku, którego można pobrać na stronie w w w kropka aleksandra dworska kropka p l.
Twórzmy beauty Insta serial, czyli to, że mamy dzisiaj jakiś sprzęt, jakąś nową usługę, to coś się wydarzyło, że ona tutaj jest. Pokazuj wstęp, rozwinięcie oraz zakończenie danego, um, danego procesu, danej usługi, która właśnie dzisiaj jest i zmienia świat na lepsze, jeśli Twoi goście z niej skorzystają. E, dlatego stymuluj, informuj poprzez social media. Również można taką informację włożyć do ramek, e, że jest coś nowego u nas oraz, co jest bardzo ważne, o czym też się zapomina, opowiadaj historię o usługach, o produktach, o całym obiekcie. Pozwól być częścią tego miejsca Twoim gościom, a uwierz, że ich zaangażowanie wzrośnie, przez co Twoje grafiki będą pełne. Już dzisiaj zapraszam Cię do grupy na Facebooku, którą lada moment tworzę, bo wyjeżdżam do Stanów na ponad trzy miesiące i tam będę się z Tobą dzieliła smaczkami zza oceanu. Tym, co pozytywne, negatywne oraz moją wskazówką, jak ją można zastosować w polskim salonie. Więc śledźmy na bieżąco, bo lada moment informacja o tej grupie i mam nadzieję, że złapałaś wskazówkę cenną dla rozwoju Twojego biznesu. Pozdrawiam serdecznie, Aleksandra Dworska.